Więc Pawle, co będzie się działo w środę 16 września w Polsce, w polskim parlamencie? Co będą robić ludzie, których wybrał naród, który podobno jest suwerenem, a oni tak bardzo chcą być wszyscy prezydentami wszystkich Polaków i posłami wszystkich Polaków. I co dla nas szykują?
No właśnie, i teraz przejdźmy do meritum. Ja zaznaczam od razu, bo tutaj się dużo mówi o tym wirusie i tak dalej, że my nie będziemy mówić teraz o wirusie, o danych medycznych.
Tak jest.
Nie będziemy roztrząsać tego, czy ten wirus jest bardzo niebezpieczny, czy mniej niebezpieczny, nie ma znaczenia. Będziemy mówić o czymś mega, mega fundamentalnym dla funkcjonowania w ogóle państwa i nas wszystkich. I teraz uwaga, ja wam przeczytam nowelizację. Nowelizację, która ma taką treść. Nie popełnia przestępstwa. Zwracam uwagę tutaj na słowo przestępstwo, czyli nie mówimy o wykroczeniach. Nie. Mówimy o najgrubszym kalibrze, o przestępstwach. Czyli ten paragraf, jest taka propozycja, żeby został wprowadzony, mówi o tym, że nie popełnia przestępstwa, kto w celu przeciwdziałania COVID-19 narusza obowiązki służbowe lub obowiązujące przepisy. I tutaj bardzo ważne są te wszystkie formuły, bo jeżeli ktoś sobie pomyśli, okej, no coś tam mogli, będą musieli coś super zrobić, jak nam ten wirus zagrozi i a w ogóle no nagła sytuacja, no ale nie.
Mhm.
Tutaj jest słowo lub, narusza obowiązki służbowe, odnosi się to do odpowiedzialności urzędników, lub obowiązujące przepisy, czyli już bardzo szeroko jest, czyli nie tylko urzędnicy, ale każdy. Każdy, kto będzie przeciwdziałał COVID-19, łamiąc prawo, nie popełni przestępstwa. Każdy, nie tylko urzędnicy, żeby to było jasne, bo na pewno politycy będą kłamać, że to chodzi o bezpieczeństwo, o służby i tak dalej.
Oczywiście, że tak.
No mamy jakieś zaufanie do policjantów, no że ten policjant jednak ma nas chronić i on, chroniąc także nas przed zarażeniem wirusem, może przekroczyć swoje obowiązki, no i wtedy ten paragraf go zwalnia z przestępstwa. Nie, tu jest mowa dużo szersza, to nie jest zakreślone tylko do urzędników, do funkcjonariuszy jakichkolwiek, tylko ktokolwiek, jak złamie jakiekolwiek obowiązujące przepisy, jakiekolwiek, tu nie jest zakreślone do przepisów administracyjnych, że urzędnik, przepisy skarbowe, przepisy ochrony twojego mienia, twojego życia, jakiekolwiek obowiązujące przepisy, jak złamie, nie popełni przestępstwa, jeśli będzie przeciwdziałał COVID-19.
To jest teraz widoczne na ekranie, od razu wrzuciłem.
Posłuchajcie.
Jest to widoczne.
Tak, oczywiście jest jeszcze dalszy dopisek, ale wszyscy, którzy mają odrobinę pojęcia o tym, jak w Polsce funkcjonuje prawo, że my teraz przeczytaliśmy sobie literę prawa, jak brzmi ten przepis, jak go logicznie możemy zrozumieć, ale w Polsce między logiką i literą prawa istnieje przepaść, znaczy między logika i literę prawa dzieli przepaść z jego wykonaniem, czyli interpretacjami, najpierw przez urzędników, potem przez prawników, potem przez sąd pierwszej instancji, przez sąd drugiej instancji, potem przez Sąd Najwyższy albo Trybunał, a na sam koniec Trybunał Europejski.
Mhm. Mhm. Mhm.
Słuchajcie, to de facto ten zapis, ja już dalej nie czytam, bo on tam mówi, działa w internecie, takie jest rozłemłanie, to już nie ma znaczenia, ważne jest tylko ta pierwsza część, którą przeczytałem.
Mhm.
Ten zapis de facto sankcjonuje przestępstwa. To znaczy można wobec ludzi robić najróżniejsze rzeczy niezgodne z prawem i nie w imieniu prawa nie być uznanym za przestępcą. W żaden sposób. I teraz to już wiemy, że to w ogóle jest złamanie jakiejkolwiek logiki funkcjonowania państwa, ale ja sobie zdaję sprawę, że samo wpisanie do czegokolwiek COVID-19 powoduje rozbudzenie w naszym umyśle strachu.
Mhm.
Ten strach jest hodowany bardzo długo. Najpierw straszono nas masową śmiercią, epidemią, że będą ludzie leżeć zwłoki na ulicach, trumny, te zdjęcia zwłok, które okazały się wcale nie zdjęciami zwłok, tylko zdjęciami zupełnie innych miejsc. Nieważne. To są przekazy medialne, mogliśmy w to wierzyć, nie. Straszono nas. Ten strach jest w nas zaszyty.
Mhm.
Pamiętajcie, że to strach jest najważniejszym tutaj operatorem tych całych zdarzeń, a nie, tak, nie władza, nie ustawy, nie, to strach się liczy.
Mhm. Narzędziem. Narzędziem.
Można, jeżeli się boisz, to władza wie, że może łamać prawo, bo twój strach te łamanie prawa wytłumaczy. I właśnie wpisanie magicznego słowa COVID-19 w większości osób, które będą czytały ten przepis i on będzie maglowany przez najbliższe dni, jutro, a czy w środę ma być posiedzenie, ale będzie maglowany w mediach, zobaczycie tłumy ekspertów, prawników, będą to wypłaszczać, rozmydlać, żebyście sobie, dać wam szansę, żebyście sobie wytłumaczyli właśnie z użyciem własnego strachu, że ten przepis jest uzasadniony. Ale musicie pomyśleć o czymś zupełnie innym. Otóż to nie jest tak, że jeżeli uważacie za słuszne całą politykę rządu, ja już nie będę jej oceniał w ogóle teraz, Ale politykę polskiego rządu, wszystko co zrobili przez ostatnie 6 miesięcy, walcząc z tym koronawirusem. Jeżeli nawet uważacie to za słuszne, jeżeli uważacie, że ludzie, którzy walczą z tymi maseczkami, którzy się nie zgadzają na te kwarantanny, którzy nie zgadzają się na lockdown gospodarki, jeżeli nawet uważacie, że oni są szaleńcami i należy ich w jakiś sposób spacyfikować i nawet jak im tam ma coś grozić z tego przepisu, no to niech im grozi, niech się podporządkują. Nawet jeżeli tak uważacie, to ja wam przypomnę, że mieszkacie w Polsce. I tu w tym kraju kasta urzędników i kasta polityków jest przyzwyczajona do schematu funkcjonowania, jaki możecie obejrzeć w filmie, który jest filmem niemalże dokumentalnym. On ma tylko zrąbki fabuły. W rzeczywistości tak było i cała ta kasta urzędnicza to pamięta, oni to dziedziczą wręcz. Chodzi o film Układ Zamknięty. Tam grupa prokuratorów przejmuje prywatną firmę. Przejmują to legalnie, oczywiście działając wbrew idei prawa, wbrew literze, wbrew, może literze nie, wbrew duchowi, tak? Czyli po prostu robią chamskie przejęcie, oskarżając, aresztując tymczasowo i tak dalej ludzi niewinnych. I pamiętajcie, że jeżeli nawet myślicie, że ja chodzę w masce i mnie ten przepis w żaden sposób nie dotyczy, to pamiętajcie, że to nie wy będziecie decydować, czy was dotyczy ten przepis, czy nie. Tylko ludzie, którzy będą z tego przepisu korzystać. Jeżeli uznają was za cel, a każdego mogą uznać za cel, to nie będziesz się tłumaczył, że miałeś maseczkę. Po prostu skorzystają z tego przepisu, nikt nie kiwnie palcem, bo taki przepis będzie, rozmydli się to wszystko, będziecie chodzić latami po sądach. To jest otwarcie puszki Pandory. To jest rzecz, której ja nie potrafię sobie w ogóle w głowie wytłumaczyć, że i tutaj mógłbym sieknąć listę epitetów, ta grupa polityczna wpadła na pomysł takiego przepisu. Ja studiowałem prawo, los mnie rzucił na ścieżkę biznesową, natomiast mam pojęcie o tym, jak funkcjonuje w ogóle prawo w historii. I to, co tu jest, no to jest ewenement godny, nie wiem, monarchii absolutnej albo najgorszej klasy dyktatury. No to jest zalegalizowanie działań przestępczych. No sorki, ale mi się to kojarzy z niczym innym, jak po prostu z działaniem hitlerowców wobec Żydów. Pamiętajcie, że wszystko, co zrobili hitlerowcy wobec Żydów, było legalne.
To się wszystko mieściło w przepisach prawa, wszystko, co więcej, Żydzi się nawet na to godzili, czy oni nie buntowali się przeciwko temu. No oczywiście bali się potem już terroru, no ale na początku godzili się. Takie były przepisy, robili to wszystko zgodnie z prawem. To jest przepis, który trzeba zatrzymać. I teraz, czy go się uda zatrzymać? Nikt tego nie wie. Tak samo jak robotnicy w latach 70. i 80. nie wiedzieli, czy uda im się zrealizować ich postulaty. Ale jeżeli masz odrobinę godności obywatelskiej, poczucia, że te państwo jest twoje, a nie ty jesteś śmieciem w tym państwie, jeżeli masz wyrobioną jakąkolwiek miarę prawa, takiego poczucia, że prawo to jest wartość, ono musi być, ja już kończę, Paweł, już kończę.
Pawle, od razu też...
Jeżeli masz poczucie tego, że to prawo jest jakąś wartością,
Tak, ale chcę od razu tylko powiedzieć, usuwam jednego delikwenta, który tutaj jest bardzo nieprzyjemny i ubliża osobom, które słuchają.
dobra, kończę. Jeżeli masz poczucie tego, że te prawo ma jakąś wartość i trzeba go chronić, jeżeli może wzruszałeś się tym, co działo się w latach ubiegłych, kiedy były protesty o praworządność w Polsce, kiedy broniło się sądownictwa, to to wszystko, co było, to tyle ludzi wyciągnęło na ulicę w obronie praworządności, to było nic w porównaniu z tym, co się planuje wprowadzić do prawa. Teraz jest czas bronić praworządności. Nie konkretnej opcji politycznej, nie polityków, ale praworządności, godności obywatelskiej i naszej przyszłości. I kończąc, powiem tak, 16 o 15 na Placu Bankowym zbierają się wszyscy ludzie, którzy uważają, że tak nie może funkcjonować państwo, tak nie może funkcjonować prawo. I tu nie ma w ogóle żadnego znaczenia, czy jesteś przeciwko maseczkom i kwarantannie, czy jednak uważasz, że polityka antyepidemiologiczna powinna być prowadzona przez rząd tak, jak jest. Tu nie ma znaczenia. Tu chodzi o to, że niszczy się fundament funkcjonowania społeczeństwa wolnego, demokratycznego. Jeżeli uważasz, że takie coś nie może funkcjonować w polskim państwie, zapraszam cię, Plac Bankowy o 15, przemarsz przez Warszawę, przed Sejm i mam nadzieję, że będzie nas na tyle dużo, że oni poczują strach, bo tak samo jak nas zaprogramowano na strach przez wiele miesięcy i wiele rzeczy teraz politykom pod pozorem walki z koronawirusem przechodzi łatwo, bo nasz strach pomaga nam odsunąć te sprawy na bok, tak samo oni są tylko ludźmi. Jeżeli zobaczą strach przed nami, przed naszą decyzją, przed naszą obecnością, to się wycofają. I życzę wam pozytywnych refleksji na ten temat i obecności. Przyjeżdżajcie, dołączajcie, wejdźcie na grupę Strajk Przedsiębiorców, ale myślę, że też na innych grupach będzie mobilizacja do uczestnictwa, będziemy szykować autobusy, będzie oczywiście trzeba kupić bilety, bo my nie jesteśmy żadną organizacją polityczną, która zwiezie swoich zwolenników autobusami, to jest strajk obywatelski. Każdy we własnym zakresie przyjeżdża. To jest twoja inwestycja w państwo, w przyszłość, swój rozwój osobisty, w twoją firmę, w twoje dzieci, w ciebie. Zapraszamy.